Pani Kaja Godek.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, bardzo dziękuję za wszystkie pytania. Dziękuję osobom, które się odnosiły merytorycznie do sprawy. <clears throat> Wystąpienie reprezentanta inicjatywy jest na stronie ratuj życie kropka p l. Możecie Państwo przeczytać, czego przestraszył się marszałek Hołownia. I kilka spraw. Przede wszystkim, czy mam piętnaście minut? Przepraszam, Pani Marszałek, czy więcej?
czternaście i pół minuty.
A mogę mieć wyświetlany czas? Dziękuję bardzo.
czternaście i pół minuty.
Czy może być na wyświetlaczu?
Jest.
Dziękuję. <clears throat> Przede wszystkim sytuacja, która ma miejsce dzisiaj w parlamencie, jest egzemplifikacją tego, co dzieje się w skali makro w społeczeństwie polskim, ale nie tylko, bo inne społeczeństwa też się buntują przeciwko terrorowi L G B T. Polska tutaj z całą pewnością wyróżnia się pozytywnie. Wiele ludzi nie daje na to zgody, wiele ludzi buntuje się na to, co jest im nachalnie, namolnie wciskane, na to, w jaki sposób chce się im, e, chciałam powiedzieć wychowywać dzieci, ale to nie jest żadne wychowanie, w jaki sposób chce się psuć ich dzieci. Ludzie oddolnie zbierają podpisy, sprzeciwiają się, nie chcą pewnych zjawisk, nie życzą sobie, żeby pewne osoby mm, zbliżały się w ogóle do, do ich dzieci. Odgórnie jesteśmy hamowani, blokowani, cenzurowani, odbiera nam się prawo głosu, traktuje się nas gorzej niż innych, wynosi się na piedestał środowiska, które są w gruncie rzeczy patologiczne, nas się spycha na margines, to my jesteśmy prześladowani, to my jesteśmy ciemiężeni i to my mamy prawo do buntu. E, trochę... Trochę o definicjach. Szanowni Państwo, nie ma czegoś takiego jak osoba L G B T. Jest osoba L, osoba G, osoba B albo osoba T. Jeśli ktoś ma problem ze swoimi skłonnościami e, homoseksualnymi, to to jest jego indywidualny problem. Ale nas to w ogóle w tym projekcie nie interesuje. Nas interesuje kwestia homoaktywizmu, czyli świadomej, dobrowolnej, obarczonej ważkimi konsekwencjami decyzji, że dana osoba decyduje się być nośnikiem ideologii, która jest ideologią niszczycielską i ta osoba podejmuje określone działania nie dlatego, że jest taka biedna i nie umie inaczej, tylko dlatego, że tak po prostu chce. I to jest skandal, że w Polsce takie osoby się chroni. Drodzy Państwo, wiele osób ze środowiska L G B T to nie są żadni homoseksualiści, to są po prostu osoby, które tak się zdefiniowały, do takiego środowiska doszusowały. To właśnie takie środowiska organizują parady równości w całej Polsce. I te środowiska naganiają do swojego ruchu, naganiają sobie młodzieżówkę poprzez to, że parady L G B T są narzędziem rekrutacji dzieci i młodzieży do tego ruchu.
Bardzo duża część tych osób to nie są wcale homoseksualiści, tylko to są mit-, mitomani, narcyzi, ściemniacze. To są zwykli ludzie, którzy po prostu przyjęli pewną maskę, którą, którą prowadzą walkę polityczną. Przykład. Ja jestem chyba szósty rok w sądzie z, z szesnastoma takimi osobami, które twierdzą, że są L G B T. Jak pytam, jaki jest dowód, że jesteś gejem, pokazuję złote paznokcie. To jest dowód, że jest gejem. Także to, to dochodzi do takich absurdów. Eee, I teraz, czym jest tolerancja, którą Państwo tutaj głoszą? Tolerancja, szanowni Państwo, w tym wydaniu jest nauką obojętnienia na zło. I myślę, że to, ta sytuacja, która dzisiaj miała miejsce, jest najlepszym dowodem na to, że jeśli zło jest popełniane przez osobę, która się deklaruje jako członek ruchu L G B T, to my mamy być na to zło obojętni, albo jeśli już w ogóle mówimy o tym złu, to przynajmniej w taki sposób, żeby nie było powiedziane, że to zrobiła osoba z tego środowiska. Możecie sobie mówić, możecie sobie podawać przykłady, ale bardzo proszę nie mówić, że to L G B T, bo ktoś może się poczuć urażony. Drodzy Państwo, to jest terror, który prowadzi do tego, że mamy skrzywdzone dzieci. Państwo tutaj podnosili, niektórzy posłowie, kwestię, że należy walczyć z wykorzystywaniem seksualnym dzieci we wszystkich grupach społecznych. Oczywiście, że należy walczyć we wszystkich grupach społecznych. Problem w tym, że Państwo nie dali powiedzieć wystąpienia, które, tak jak mówię, jest, jest już w internecie i krąży w internecie, w którym przywoływał, przywoływał przedstawiciel inicjatywy przykłady osób, które przez długie lata dzieci krzywdziły, wykorzystywały seksualnie, traktowały źle. Wręcz w niektórych momentach policjanci mówili, że to były tortury, że to nie była jakaś pospolita, zwykła przemoc. I co się okazuje, kiedy otoczenie się dowiadywało, że takie rzeczy się dzieją, to roztaczano zasłonę milczenia. Mówiono, nie można tak powiedzieć, bo wyjdziemy na homofobów. Nie można odebrać gejowi chłopca, którego adoptował. Przecież nie możemy odbierać komuś prawa do posiadania dziecka. Przykłady i dowody. Matthew, Matthew Scully Hicks, taki gej dosyć znany. W Polsce nie ma jeszcze homoadopcji. Wiem, że pani ich chce. Kiedy wejdą do Polski homoadopcje, te sytuacje będą miały miejsce w Polsce. Tak.
Istnieją tęczowe rodziny. Chce pani, żeby te dzieci wyjechały z Polski?
Chcę, żeby nie przekazywać dzieci do żadnej patologii, do narkomanów, alkoholików, homoseksualistów, do żadnej patologii, do żadnej patologii. Szanowni Państwo, po co, po co ustawa o związkach partnerskich, która jest zapowiadana? Właśnie po to, żeby stopniowo zrównywać małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny z innymi związkami, żeby doprowadzić do zrównania związków homoseksualnych z rodzinami, a głównym celem jest to, żeby oddać im dzieci. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy wychodzą na jaw różne skandale seksualne związane z pedofilią w związkach homoseksualnych, to trochę jest trudniej do tych dzieci się dobrać, więc trzeba zrobić homoadopcję.
Uderz w stół, a nożyce się odezwą.
Przepraszam bardzo.
Pani, pani minister Kotula już tutaj krzyczy.
Ja przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, przepraszam bardzo. Chciałam tylko przypomnieć pani, w jakim momencie jesteśmy. Jesteśmy w momencie procedowania pierwszego czytania obywatelskiego projektu ustawy o zmianie ustawy z dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące piętnastego roku Prawo o zgromadzeniach oraz niektórych innych ustaw. I bardzo proszę, aby pani mówiła w temacie projektu, który procedujemy.
Są punkty. Są. Cały czas powtarza się to, o czym mówię. Mówimy o pewnych zjawiskach, mówimy w obronie dzieci. Odgórnie jesteśmy tamowani przez panią minister do spraw równości, która słusznie protestuje, bo to jest jej oczko w głowie, żeby w Polsce doszło do homoadopcji. I konsekwencje będą takie, jak opowiadamy dzisiaj. Parady L G B T również są miejscem, gdzie geje i lesbijki dostają dostęp do dzieci. I teraz e, jeszcze, jeszcze chwila, jeszcze chwila, bo my też robiliśmy monitoring parad, więc, więc ja Państwu powiem, jak to wygląda z perspektywy neutralnej, a nie z perspektywy propagandowej. Co się dzieje na paradach L G B T? Oswajanie z patologiami, rekrutacja dzieciaków do, do ruchu L G B T, wciągania bardzo młodych ludzi w środowisko, z którego wywodzi się wielu gwałcicieli dzieci. Mącenia w głowach dzieciakom, mącenia w głowach dzieciakom, mącenia w głowach dzieciakom.
Szanowna pani, szanowna pani, w swoim wystąpieniu odbiega pani od przedmiotu obrad określonym w porządku dziennym. Przywołuję panią do rzeczy.
To nie jest żaden ruch społeczny i to nie jest tak, że małe miasta się budzą i organizują sobie parady. To jest po prostu obwoźny cyrk. Ci sami, ci sami ludzie, którzy przebierają się na parady w wyzywający sposób, po paradzie zdejmują te ciuszki i rozmawiają zupełnie normalnie, idą sobie na fajrant. To jest jedna wielka ściema, szanowni państwo. Podam przykład. Taka pani, prawie pięćdziesiąt lat ze Szczecina z fioletowymi włosami, pojechała w ubiegłym sezonie do Sanoka udawać podkarpacką młodzież. Tak wyglądają właśnie parady L G B T. Tak to wygląda, tak? To jest taka właśnie, tak, pani Monika. E, e, Wodzisław Śląski, wielkie święto, pierwsza parada L G B T. No niesamowite po prostu. Tylko jak my wychodzimy z kontrą i pokazujemy prawdę o L G B T, to nam klaszczą ludzie, którzy siedzą w kawiarniach na rynku, a facet, którego gdzieś złapała kamera, mówi: weźcie to, zabierzcie, to ten obwoźny cyrk, bo tu nie ma nikogo z Wodzisławia. To jest właśnie... Tak, przyjechał autokar. I teraz, dlaczego, dlaczego chcecie, dlaczego chcecie ustawy o zakazie krytyki L G B T, który nazywacie ustawie, ustawą o mowie nienawiści? Po to, żeby łatwiej było popełniać czyny nienawiści, bo zdusicie zdrową krytykę.
I to dlatego, że nie radzicie sobie z tym wszystkim, co dzisiaj zostało tutaj powiedziane, z tym, co zostało puszczone do internetu, czego powiedzieć nie pozwoliliście. Nie macie kontrargumentów przy oczywistej przewadze sił i środków, przy całym aparacie propagandowym, przy ogromnym finansowaniu, którego organizacja społeczna taka jak nasza nigdy oczywiście nie zobaczy. Wy macie wielką przewagę i dalej nie jesteście w stanie obronić swoich tez. Nie jesteście w stanie obronić swoich tez i wypływają skandale pedofilskie z udziałem działaczy L G B T w Polsce, o których mówił przedstawiciel inicjatywy, w łonie partii, która przez wiele lat wiedziała, że no coś, coś jest niedobrego, tak? Że współpracownik takich osób jak marszałek zachodniopomorskiego Geblewicz, jak Rafał Trzaskowski, okazuje się, że, był, że, że oprócz tego, że był działaczem L G B T, był jeszcze pedofilem. To jest po prostu skandal. Krótko o badaniach, bo państwo chcieli, bo państwo chcieli dowodów na, na to, że wykorzystywanie seksualne dzieci ma miejsce częściej w środowiskach homoseksualnych. Książka, której pan marszałek Hołownia nie pozwolił pokazać, Homoseksualizm, przegląd światowych analiz i badań.
Szanowna pani, ponownie przywołuję panią do rzeczy.
To jest do rzeczy. Było pytanie od posłów o statystyki. Było pytanie od posłów o statystyki. Strona sto sześćdziesiąt osiem, punkt pedofilia. Macie tu państwo streszczone kilka badań, które potwierdza tę tezę. Jeden cytat. Nieproporcjonalnie duży jest wśród osób homoseksualnych odsetek pedofilów. W zależności od źródła można podać następujące liczby. trzydzieści sześć procent. Nie ma trzydziestu sześciu procent L G B T w normalnym społeczeństwie. Jest znacznie mniej, jest jeden do dwa procent, a trzydzieści sześć procent jest pedofilami. trzydzieści pięć procent dziewięćdziesiąty drugi rok badanie, dwadzieścia osiem procent osiemdziesiąty ósmy rok badanie, sto sześćdziesiąta ósma strona, Beata Wieczorek, homoseksualizm, przegląd światowych y, analiz i badań. I drodzy państwo, drodzy państwo, dlatego chcecie zakazu krytyki, dlatego ukrywacie to wszystko pod hasłem tolerancja. To nie jest żadna tolerancja, to jest narzucanie siłą normalnym ludziom rzeczy nienormalnych, dlatego ludzie się podpisywali pod tym projektem. Warto podkreślić, że jest to projekt zgodny z konstytucją. Jest to projekt procedowany drugi raz. Dwa i pół roku temu złożony po raz pierwszy do parlamentu i było pierwsze czytanie w ciągu pierwszych trzech miesięcy. Wszystkie instytucje, do których poszły wnioski o opinię na temat tego projektu, żadna z tych instytucji nie miała, nie miała zastrzeżeń do tego projektu, wszystko było ok. Ten projekt nie zabrania osobom L G B T, jeśli już używać takiego określenia, manifestowania. Możecie sobie manifestować za niskimi podatkami, możecie sobie manifestować za, za małżeństwem jako związkiem kobiety i mężczyzny, nie ma problemu. Możecie sobie manifestować na przykład za życiem, możecie sobie manifestować, możecie w wielu sprawach manifestować, ale rozbieranie się przed dziećmi na ulicy to nie jest manifestowanie poglądów.
I to jest zjawisko.
Mamy rozwiązania w polskim prawie. Kodeks wykroczeń.
Jak wygląda ściganie nadużyć? Jeszcze ostatnia kwestia. Jak wygląda ściganie, jak wygląda ściganie nadużyć?
Osiem lat pretensji do ludzi Osiem lat pretensji do ludzi Ziobra.
Panie pośle Braun, panie pośle Braun, proszę nie pokrzykiwać.
Jak wygląda, jak wygląda ściganie, ściganie nadużyć na paradach L G B T, uniewinnienia w Częstochowie, uniewinnienia w innych miastach, sprawy, które dochodzą do Sądu Najwyższego, w niektórych sprawach Sąd Najwyższy też mówi, że wszystko było okej.
Proszę nie pokrzykiwać.
My mieliśmy przypadki, gdzie nasi wolontariusze zgłaszali przypadki osób, które po prostu rozebrane chodziły przy dzieciach po ulicy. No, nie widać problemu. W ogóle było bardzo trudno zmusić policję, żeby na to reagowała, nie mówiąc o tym, że nie było za to żadnych kar. I ja chcę, ja chcę Państwu uświadomić, że Państwo ten projekt mogą odrzucić. Nie ma problemu. Możecie zagłosować przeciwko temu projektowi. Odrywacie się od ludzi, jeśli przeciwko temu projektowi zagłosujecie. Odrywacie się od ludzi, którzy mają dosyć, którzy mają dosyć tego, że muszą biegać do szkoły i zabezpieczać dziecko oświadczeniem, żeby ktoś nie przyszedł i nie powiedział dziecku, że fajnie jest być gejem albo lesbijką i spróbuj tego. Że muszą za każdym razem szarpać się z lobbystami, z jakimiś samozwańczymi ekspertami, którzy nie są żadnymi ekspertami. Dzisiaj w całej Polsce protestują rolnicy. Ja chcę Państwu uświadomić, że w Niemczech, gdzie są również ogromne protesty rolników, jednym z postulatów było Gender Van Stoppen, czyli dokładnie stop L G B T. Ludzie mają dość. Ludzie mają tego serdecznie dość. I oczywiście możecie odrzucać projekty, możecie się buntować. Pani minister Kotula może tutaj wprowadzać rozwiązania, które wydadzą e, dzieci na ogromne zagrożenia, może, e, może lobbować za rozwiązaniami, które są ogromnym zagrożeniem, ale przeciw temu będą oddolne bunty, a skala tego buntu będzie dla was zaskoczeniem. Tak nam dopomóż Bóg.
Zamykam dyskusję. W dyskusji zgłoszono